Witam Państwa serdecznie na naszym kanale YouTube. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak leki, alkohol i narkotyki wpływają na zdrowie jamy ustnej. Jest to temat, który dotyczy wielu osób, ale bardzo rzadko się o nim mówi i jest to temat trochę kontrowersyjny, ponieważ pokażę Wam dzisiaj, jakie zmiany mogą wywołać różne substancje. Wyjaśnię Wam, skąd się biorą te problemy i podpowiem, co zrobić, żeby je ograniczyć i czy dentysta w gabinecie stomatologicznym może rozpoznać pacjenta, który ma z tym problemy. Więc zacznijmy od leków. Jednym z najczęstszych objawów, jakie wywołują leki, to jest suchość w jamie ustnej. Wielu pacjentów nie wie o tym, że ich leki mogą powodować suchość w ustach, tak zwaną kserostomię. I dotyczy to głównie leków na nadciśnienie, leki na depresję, czyli to są dwie grupy leków, które są bardzo często stosowane w dzisiejszych czasach przez pacjentów, ale również leki jak leki na alergię, leki na padaczkę, rzadko, ale leki również przeciwbólowe z grupy opioidów mogą również powodować suchość w obrębie jamy ustnej. Dlaczego jest to ważne? Ponieważ ślina chroni zęby. Ślina chroni zęby i dziąsła. Środowisko jamy ustnej jest środowiskiem wilgotnym. Brak śliny, która omywa szkliwo, omywa zęby, może powodować szybszą próchnicę, może powodować grzybicę jamy ustnej i nieświeży oddech. Dlatego ważne jest, jeżeli występuje suchość jamy ustnej, ważne jest, aby przeanalizować i zobaczyć, aha, takie leki zażywam, być może jest to spowodowane, kontaktujemy się z lekarzem, który nam te leki ordynuje i odpowiednio możemy temu zapobiegać. O czym później Wam powiem, w jaki sposób zapobiegać. Leki też, niektóre leki mogą powodować przerost dziąseł. Przerost dziąseł, tym samym trudności w ich oczyszczaniu i tym samym częstsze zapalenia. Winne temu są najczęściej leki na padaczkę zawierające fenytoinę. Jest to taka substancja, która zapobiega padaczkom u pacjentów. Leki takie jak leki immunosupresyjne, jak cefalosporyna, czy też leki blokery kanału wapniowego. Jeżeli któryś z tych leków pacjenci mają przepisany i występuje przerost, duże, przerośnięte, krwawiące dziąsła, należy o tym powiedzieć lekarzowi pierwszego kontaktu, bądź też swojemu dentyście. Może to być przyczyna takich przerośniętych dziąseł. Tym samym potrzebna jest higienizacja i też odpowiednia konsultacja, bądź też zamiana leku, który to powoduje, na inny lek, ponieważ bardzo często występują inne leki, które możemy zamienić, a które mogą nie powodować takich objawów.
Również leki na osteoporozę i niektóre terapie onkologiczne, takie leki jak bifosfoniany, denosumab, mogą w rzadkich przypadkach powodować martwicę kości szczęk. W przypadku bifosfonianów, oczywiście tutaj mamy różne grupy leków, mamy stare bifosfoniany, mamy nowsze generacje tych leków i te nowsze generacje leków na szczęście są pozbawione takiego odsetka powikłań, bo kiedyś te pierwsze bifosfoniany nawet opisywało się, że u 20% pacjentów mogły wystąpić powikłania pod tytułem martwica kości szczęk. Na szczęście dzisiaj w publikacjach piśmiennictwa jest to dużo, dużo rzadziej opisywane, ponieważ weszły nowe generacje leków. Oczywiście lekarze mają nowe procedury i zapobiegają tym powikłaniom. Jak zapobiegać w przypadku bifosfonianów czy takich leków powikłaniom? Przede wszystkim przed wdrożeniem takiego leczenia należy zrobić dokładny przegląd jamy ustnej i wyleczyć wszystkie stany zapalne. Bardzo często jest tak, że pacjent, który jest wdrażany w leczenie bifosfonianami, nie wie o tym, że ma ząb leczony kanałowo, a pod tym zębem leczonym kanałowo jest jakiś stan zapalny. I podanie bifosfonianów może spowodować, że ten stan zapalny tylko będzie większy, a usunięcie tego zęba ze względu na zażywane bifosfoniany będzie trudniejsze i obarczone większym ryzykiem. Także, drodzy pacjenci, przed wdrożeniem leków na osteoporozę i niektóre terapie onkologiczne, czy też w ogóle przed leczeniem onkologicznym, pamiętajcie o tym. Skonsultujcie się z lekarzem dentystą, sprawdźcie stan jamy ustnej, wyleczcie wszystkie stany zapalne, aby zapobiegać późniejszym powikłaniom. Kolejny element po lekach – alkohol. Alkohol, drodzy pacjenci, podrażnia błonę śluzową, wysusza jamę ustną, sprzyja grzybicom i owrzodzeniom. Jest czynnikiem rakotwórczym, a w połączeniu z paleniem ryzyko rośnie wielokrotnie. Są na przykład płukanki do jamy ustnej, które zawierają alkohol. My osobiście nie rekomendujemy płukania jamy ustnej płukankami, które zawierają alkohol. Uważamy, że jest to szkodliwe ze względu właśnie na rakotwórczość alkoholu. I częste płukanie jamy ustnej, jak również częste picie, to także wzrost ryzyka wystąpienia jakiegoś nowotworu w obrębie jamy ustnej. Pamiętajcie o tym, że częste picie to także zaniedbania i niedobory witamin. Tytoń i papierosy. Kolejny z czynników, który może powodować choroby i zaburzenia w obrębie jamy ustnej. Ponieważ palenie osłabia ukrwienie dziąseł, utrudnia gojenie, przyspiesza choroby przyzębia, ale także maskuje objawy zapalenia. Dziąsła mniej krwawią, ale choroba postępuje. Ona postępuje głębiej, Czego nie widzimy? E-papierosy też podrażniają. E-papierosy również są szkodliwe dla naszej jamy ustnej. Jest już udowodniono, iż e-papierosy mogą również powodować nowotwory w obrębie jamy ustnej i tak samo podrażniają jak tytań i zmieniają mikroflorę w obrębie jamy ustnej. Co do kolejnych używek, marihuana, stosowana często przez młodzież czy też starszą młodzież i może powodować suchość, zwiększa próchnicę i zapalenia dziąseł. Ponieważ dym działa drażniąco, a słodkie dodatki w produktach jadalnych przyspieszają rozwój ubytków. Często pojawia się nalot na języku i nadwrażliwość zębów po stosowaniu marihuany. Z narkotyków na szczęście w Polsce nie tak popularnie stosowana, czy też mam nadzieję, że narkotyki nie są jakimś powszechnym problemem w Polsce, ale kokaina, narkotyk znany nam z filmu chociażby Narcos. I kokaina jest najczęściej stosowana donosowo. Może, jeżeli często jest stosowana, może niszczyć tkanki, a nawet może doprowadzić do perforacji podniebienia, ponieważ uszkadza błonę śluzową, uszkadza, powodując jej martwicę. Jak powoduje martwicę, no to dochodzi do zaniku kości i tym samym może powodować tą perforację podniebienia. Pamiętajmy, że kokaina działa jak znieczulenie, jest znieczulająca. Może też powodować bruksizm i pękanie szkliwa. Z takich używek, które najbardziej są widoczne w gabinecie stomatologicznym, jeżeli mamy pacjenta, który to nadużywał, to jest amfetamina i metamfetamina, ponieważ jeżeli mamy pacjenta, który stosował bądź stosuje te narkotyki, te używki, to zęby bardzo szybko się kruszą i dziąsła ulegają zapaleniu i pacjenci szybko tracą zęby. To jest takie określenie, występuje meth mouth. Dochodzi do suchości, bruksizmu. Pacjenci przychodzą w zasadzie z korzeniami zębów, które są już nie do uratowania, tylko do usunięcia. Bardzo, no, chyba taki dość charakterystyczny obraz, jeśli chodzi o tych pacjentów. Kolejne leki, które pacjenci stosują, to są opioidy i leki uspokajające. Ta grupa używek nasila suchość i spowalnia gojenie. Długotrwałe stosowanie tych leków przy zaniedbanej higienie może skutkować utratą zębów. Jak się chronić w takich wypadkach? Po pierwsze, informujmy dentystę o stosowanych lekach i używkach. W przypadku leków, jeżeli będziemy stosować chociażby fenytoinę, która może powodować przerosty dziąseł, Dentysta będzie wiedział, z czego wynika ten przerost dziąseł. Może oczywiście zalecić lub też zasugerować lekarzowi prowadzącemu zastosowanie innych leków. Także bardzo ważne jest informowanie lekarza, jakie używki czy też jakie leki stosujemy. Nawilżajmy jamę ustną. Jeżeli już musimy stosować leki, które powodują suchość jamy ustnej, to pamiętajmy o jej regularnym nawilżaniu. Najlepsze nawilżanie jamy ustnej jest poprzez płukanie jamy ustnej, bądź też częste picie po prostu wody. Woda, może to być woda mineralna, bądź też tak naprawdę najlepiej przygotowana woda kranowa, czy też z mikrofiltracji woda z kranu, ponieważ to najlepiej nawilża jamę ustną. Pamiętajmy również o regularnych higienizacjach. Jeżeli mamy problem z higieną, to nawet co 3 miesiące. Regularne higienizacje powinny się odbywać co 6. Przy bardzo dobrej higienie można nawet ograniczyć to raz na 12 miesięcy. Oczywiście, drodzy pacjenci, drodzy słuchający, zachęcamy do rzucenia palenia, do nienadużywania alkoholu, bądź też rezygnacji z innych używek. Pamiętajmy o zdrowej diecie, witaminach i minerałach, a przede wszystkim zdrowym odżywianiu się. Podsumowując, leki i używki mogą bardzo zaszkodzić jamie ustnej, dlatego też ważne jest, żeby ograniczyć ich stosowanie, a jeżeli jest tylko możliwość, żebyście z tego Państwo zrezygnowali. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Zachęcam do wysłuchania kolejnych materiałów wideo, a jeśli ten Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę, komentujcie i subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia przy okazji kolejnego materiału wideo.